Trzebnica to gmina położona na wzgórzach trzebnickich, nazywanych również Kocimi Górami. Gmina ma charakter rolniczo-sadowniczy. 5 września we wsi Skarszyn odbyły się dożynki gminy Trzebnica. Dożynki, czyli święto plonów, to ludowe święto połączone z obrzędami dziękczynnymi za ukończenie żniw i prac polowych. Dożynki gminne we wsi Skarszyn miały właśnie taki charakter. Mieszkańcy w kolorowym korowodzie nieśli symboliczne efekty własnej pracy, czyli chleb i dożynkowe wieńce. Mszę dziękczynną odprawił ksiądz dziekan Bogdan Grabowski.
Bądź uwielbiony od swego Kościoła.
W konkursie na najładniejszy wieniec dożynkowy wygrała wieś Cerekwica.
Wieniec jest zrobiony ze zbóż, są tam zboża z naszych pól, pszenica, jęczmień, żyto, owiec. Robiliśmy ten wieniec przez tydzień czasu, 10 osób, a w dniu dzisiejszym i wczorajszym ozdobiliśmy go kwiatami, słonecznikami z ogrodów. Zaczynamy w ten sposób, że w miesiącu lipcu chodzimy po polach i zbieramy to zboże, wycinamy nożyczkami najpiękniejsze kłosy. Następnie wybieramy projekt. Następnie mamy spawaczy, którzy mieszkają w Jaźwinach i oni spawają ten wieniec według naszego projektu. A już na koniec to przez tydzień czasu wieczorami, tak codziennie po 3 godziny, po 4 zbieramy się i pleciemy ten wieniec.
Nasz wieniec jest symboliczne serce, bo nasza wieś ma bardzo duże, gorące serce i właśnie nasz wieniec to przedstawia. Pracowałyśmy 3 tygodnie, a zrobiony jest z pszenicy, z kłosów, ze słomy, styropian, ryż. Robiłyśmy we trzy, ja i dwie koleżanki, robiliśmy to pierwszy raz w życiu w ogóle wieniec. To był nasz pierwszy wieniec. No ja bym bardzo chciała, byśmy bardzo liczyły na to, żebyśmy wygrały.
Sama tradycja przyjechała jeszcze prawdopodobnie zza Buga razem z mieszkańcami, którzy przybyli na nasze tereny. Wieś Kuźniczysko to są mieszkańcy z okolic Tarnopola, Lwowa, Stanisławowa w większości. No, troszkę było zaniechane, ale obecnie z powrotem wszystko wraca do łask, do tego, żeby tradycja została podtrzymana. Nasz wieniec jest z 4 zbóż, Jest to taka duża korona ozdobiona żywymi kwiatami, zielenią, żeby ożywić. Panowie robią podstawę solidną, a panie już potem oplatają w koło każdy element przęsła. 4 panie, 5, 6, w zależności która kiedy ma czas, bo taka praca trwa dosyć długo, czasami tydzień, czasami więcej, w zależności od konstrukcji.
Goście dożynkowi mogli skosztować chleba z tegorocznych zbóż.
To jest tradycja, podsumowanie zbioru zbóż. No i ludzie bawią się, cieszą się, że zboża zostały zebrane. Już nie ma tyle pracy ręcznej, w większości zmechanizowane, aczkolwiek przy żniwach jest bardzo dużo pracy. Zwłaszcza w tym roku, kiedy były niesprzyjające warunki atmosferyczne, nie padały deszcze. Jeszcze u okolicznych mieszkańców pszenica na polu stoi, nie zdążyli zebrać.
W trakcie imprezy na scenie zaprezentowały się liczne zespoły ludowe. Pomimo niezbyt dobrej pogody w tym roku, trzebniccy rolnicy są zadowoleni z tegorocznych zbiorów. Dla uczczenia sadowniczej pracy i owocnych zbiorów od 1980 roku w Trzebnicy pod koniec września obchodzone jest również Święto Sadów. Na wzgórzach trzebnickich najczęściej można zobaczyć sady jabłkowe, ale dużo jest również wiśni i śliwek. Popularne są też brzoskwinie, a na niektórych zboczach można zobaczyć uprawy winorośli. Sadownicy świętowali już w różnych częściach Trzebnicy, ale pierwsze edycje imprezy odbywały się na trzebnickim rynku. Później zaczęto odchodzić od tego miejsca na rzecz placu pielgrzymkowego przy Bazylice Świętej Jadwigi. Jednak w tym roku postanowiono powrócić do korzeni i święto sadów odbyło się na trzebnickim rynku.
Hektar mamy wiśni, co mamy? Pół hektara czereśni, no i reszta to śliwki. Tak, mamy ogólnie około 5 hektarów. No, jesteśmy bardzo zaangażowani w ten swój sadzik, bo no, kochamy śliwkę. I jest to taka nasza, takie drzewo, może, można powiedzieć, przewodnie. Robimy to tak, robimy to hobbystycznie, to nie jest takie gospodarstwo takie typowo sadownicze, a my, ponieważ ukochaliśmy pracę no, w sadzie, ja jestem po szkole rolniczej, no i tak zawsze sobie marzyłam od dziecka i powiem tak szczerze, że marzenia mi się spełniły. Mąż też razem wspólnie pracuje, żeśmy się właściwie tak dobrali i to nam wychodzi, myślę. Jesteśmy zadowoleni. Pomimo tej ciężkiej pracy jesteśmy zadowoleni. Przyjeżdżają do nas ludzie, cały rok wydzwaniają za owocami, czy owoce będą i mówią, że tego smaku, przyjeżdżają do sadu i mówią, że kupili gdzieś tam owoce w markecie i niestety nie mają tego smaku i trafiają nawet do nas do sadu. Dopytają się gdzieś tam, gdzie mieszkamy, gdzie tego i trafiają i mówią, że potrzebują smaczne owoce, które dojrzeją na drzewie. One mają taki fajny smak, mają ten takie są słodkie i ta słodycz jest z drzewa zupełnie jest inna.
No, trzebnickie śliwki, proszę pana, są najpyszniejsze, a zwłaszcza od mojej koleżanki.
Mieszkam 35 lat w Trzebnicy i owoce konsumuję od dawien dawna i owoce trzebnickiej ziemi są najwspanialsze, bo słońce i tereny, które przy Trzebnicy są bardzo sprzyjające do tego, że te owoce dojrzewają naturalnie. Owoce są wspaniałe, owoce są przepiękne, dorodne, owoce są słodkie.
Tonę jabłuszek sprzedaliśmy po dobrej cenie, bo mało jabłuszek w tym roku jest i zostało nam 3 kg przegapione. Jest nieurodzaj, 50% jabłek jest mniej, niepogoda i dlatego. Są chyba lepsze niż z Grójca, tam są sady może większe, ale nasze jabłuszka prędzej dojrzewają. Są bardziej wykolorowane, słodsze i smaczniejsze.
Jabłka są rewelacyjne z trzebnickiej ziemi, bo przecież nazwa Święto Sadów to się wzięła od tych jabłek. I ja troszkę pamiętam te pierwsze święta sadów w latach 60., kiedy doktor Kos, prezes Towarzystwa Miłośników Ziemi Trzebnickiej, to organizował. No więc tu jabłka były podstawą. I to, że o tej porze jeszcze można kupić, no to jest świetna sprawa.
Nie ma jabłek, bo nie ma, bo to jest tylko z hektara i to bardzo mało, praktycznie w ogóle. No i w tym roku naprawdę jabłko jest drogie. Drogie jest jabłko i będzie drogie. Jeżeli tak będzie dalej, to jest naprawdę, wybrać takie jabłko to i utrzymać, to jest naprawdę dużo nakład pracy i inwestycji. To jest najlepszy, najzdrowszy owoc Polski. Ale nie, my nie narzekamy akurat na brak klientów. Do nas do domu przyjeżdżają. Najwięcej wiśni jest i jabłek, ale Powiem pani, że w tym roku tak samo było problem z wiśniami. No, na przykład 1/3 wiśni. Wszystko nie wiem, czy taki mokry rok, czy coś, nie wiem, co się stało. Śliwki na przykład też. Jak mieliśmy co roku po pół tony, ja pamiętam, nie sprzedawaliśmy nawet na święcie sadu. Tak dzisiaj mieliśmy tylko do 12, mieliśmy tylko 200 kilo śliwek i koniec. Mamy dobrą, bo mamy włoską śliwkę, to znaczy to jest polskie pochodzenie, ale odmiana włoska, bardzo smaczna śliwka. Nie będzie, nie będzie.
Gruszki po ile pan ma? Zaraz, zaraz, po ile?
Gruszka 5.
5.
Mhm. Może być 4,50 końcówka albo po 4.
No to kilogram. No 4,50, bo widzę, że takie już po 4.
No po 4, pewnie, jak najbardziej.
No jest wesoło, nareszcie jest dużo ludzi. Tu miasto widać, że żyje nareszcie w tym rynku. Rynek odzyskał swój wigor, że tak powiem.
Jest przede wszystkim bardzo miła atmosfera, wszyscy są przyjaźni, kabarety bardzo śmieszne. <laughs> Trochę zgłodniałyśmy, tutaj można kupić winogrona, wszystko świeże owoce, a można też gofry, różne takie <laughs> mniej zdrowe rzeczy, ale człowiek się skusi na pewno.
Wyszedł rzut, nie 100 metrów, ale dłuższy ciut.
No i mu wyszedł rzut, nie 100 metrów, ale dłuższy ciut.
Tak. A jak?
Żeby go nauczyć, żeby się na pani koncentrował. Czyli jest takie ćwiczenie, że pies siada i pani mu pokazuje swoje oczy, prawda? I prowadzi go przy psie.
Jest też święto, które się nazywa Trzebnicki Dzień Merdającego Ogonka. Tak to wygląda. Świetna inicjatywa, ponieważ pomimo, że mamy piękne jabłka, to też nie zapominamy o naszych czworonogach, które towarzyszą w codziennym życiu Trzebniczan też. Psy są w różnych rozmiarach, mini, midi i maxi. Rasy są też różne. Były psy rasowe, ale też były pieski, które są zaadoptowane ze schroniska, tak zwane kundle dolnośląskie. Było bardzo dużo konkurencji, które były dedykowane do psów o różnych umiejętnościach, czyli od takich piesków, które po raz pierwszy uczyły się komendy siad, ale takie też zaawansowane w swoich konkurencjach agility, gdzie tylko liczyliśmy sekundy, jak szybko psy pokonują tor przeszkód. Oczywiście wszystko się odbywało z merdającymi ogonkami, czyli było takie bardzo pozytywne zarówno dla psów, nie mówiąc już o właścicielach, którzy je mocno dopingowali.